Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable. Dziś jest to jednak odcinek troszeczkę inny niż zwykle, ponieważ wiem, że wiele z was ma problem z tym, żeby wybrać jakiegoś konia, kiedy ma go kupić. I ja przychodzę tutaj z pomocą, tak jakby można to tak nazwać, ponieważ chcę dla was porównać dwa konie i myślę, że będzie takich odcinków więcej, jeśli się wam to spodoba. Jednak nie chcę ich porównywać w taki sposób, jak tutaj zwykle na YouTubie się spotykałam z tym, mianowicie nie ścigać się, bo moim zdaniem takie ściganie się nie ma sensu, bo zawsze jedziemy troszeczkę inaczej, te parę setnych sekund zawsze wyjdzie trochę inaczej, <clears throat> ale ja chcę tutaj porównać animację danego konia, jak się porusza właśnie, kiedy z niego zsiądziemy, jak idzie w stępie, w kłusie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I dziś przychodzę do Was właśnie z takim porównaniem i jeśli chcecie więcej, to pamiętajcie o łapeczkach i piszcie w komentarzach, jakie konie na następną rundę, na następny odcinek. No i zapraszam Was do oglądania.